Rozdział pierwszy. Nasze polskie mundiale. Hiszpania 1982. Niemal z fotograficznymi szczegółami pamiętam wszystko. Rudopomarańczowe fotele w naszym dębickim mieszkaniu, a także malutki czarno-biały telewizorek, do którego trzeba było podchodzić i ręką przełączać kanał. Mój tata, który zawodowo zajmował się kulturą, nigdy nie był pasjonatem sportu ani piłki nożnej. Siadał przed telewizorem tylko raz na 4 lata i razem oglądaliśmy mundial. Ten w 1982 roku to mundial naszego pokolenia, który pamiętamy już dokładnie, kojarząc poszczególnych piłkarzy i reprezentacje. Pamiętamy każdą bramkę Bońka z Belgią i praktycznie każdy mecz reprezentacji na tym turnieju. Od 0-0 z Włochami przez 0-0 z Kamerunem i 5-1 z Peru. Później Belgia 3-0 i tańczący w narożniku Włodek Smolarek podczas zwycięskiego 0-0 ze Związkiem Radzieckim. A potem 0-2 z Włochami. Ten mecz grali po południu i ciężko się go oglądało, bo świeciło słońce. Po latach się okazało, że paru zawodników było mocno zmęczonych, a Józefa Młynarczyka przez kilka dni nie mogli znaleźć, bo po awansie do półfinału zniknął. Odnalazł się kilka czy kilkanaście godzin przed meczem z Włochami. To była tajemnica Poliszynela. Jak dzisiaj przeanalizujemy jego interwencję, to widać wyraźnie, że kilka razy był spóźniony. Popili chłopaki generalnie.
Na warszawskim Ursynowie, który już wtedy był największym osiedlem w Polsce, podczas meczów na ulicach były pustki. Dosłownie jakby blokowiska wymarły. Wszyscy chowali się w domach. Nie było wtedy ważniejszej rzeczy na świecie. I tylko te wybuchy radości. Jest, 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 gol! Niosące się po balkonach, kiedy nasi po dwóch meczach 0-0 zaczęli jechać z Peru. My też nie mieliśmy kolorowego telewizora. Jak przegraliśmy z Włochami w półfinale, to zamknąłem się w swoim pokoju i ryczałem jak bóbr. Mama wspomina, że nie chciałem jeść kolacji, a ojciec, matematyk Politechniki Warszawskiej, klął jak gość spod budki z piwem, nerwowo chodząc po pokoju. Dużo lepiej pamiętam te wszystkie mecze i emocje niż Mistrzostwa Świata i Mistrzostwa Europy, na których później byłem już zawodowo. Bez dwóch zdań, w 1982 roku przeżyłem jedne z najpiękniejszych chwil mojego dzieciństwa.
Wtedy w narodzie panowało przekonanie, że mecz z Włochami po prostu musieliśmy przegrać, że nie mogli pozwolić, aby biedny kraj zza żelaznej kurtyny dostał się do finału kosztem Wielkiej Italii. Do tej teorii podłączali się chętnie również ludzie związani z polską piłką, bo była im bardzo na rękę. Nawet Zbyszek Boniek wiele lat później mówił, że spotkał sędziego, który dał mu kartkę eliminującą go z udziału w półfinale. Sędzia powiedział mu podobno, że dostał polecenie, żeby wykluczyć najlepszego polskiego piłkarza.
Nieco naciągana teoria, ale z drugiej strony to tak jakby dziś z najważniejszego dla nas meczu sędzia wykluczył Roberta Lewandowskiego. Wszyscy na świecie przecież zdają sobie sprawę, że bez niego nasza kadra traci 50% wartości. A Boniek wówczas odgrywał taką rolę jak dziś Lewandowski. Zbyszek był nie tylko największą wartością sportową reprezentacji. Piłkarzem, który sam potrafił zmienić losy meczu, wygrać spotkanie, strzelić, podać, ale mam takie wrażenie graniczące z pewnością, że inni piłkarze przy Zbyszku grali o 30% lepiej. Tak jak dziś grają przy Lewym. Wszyscy z tego turnieju pamiętamy Węgry Salwador 10-1, dogadany mecz Austrii z Niemcami, kiedy po raz pierwszy przekonaliśmy się o tym, że sport na poziomie Mistrzostw Świata również może być ustawiony.
Jak się później rozmawiało z uczestnikami mundialu, wspominali, że byliśmy chyba jedyną reprezentacją na tym turnieju, która nie mieszkała nawet w klimatyzowanym hotelu. W pokojach panował 40-stopniowy upał i ten koszmarny powrót samolotem, któremu podwozie nie chciało się otworzyć. I gigantyczne opóźnienie. Na Okęciu godzinami czekały tysiące ludzi. Tak jakoś się składa, że z dużych turniejów, na których zdobywaliśmy medale, zawsze powrót był trudny. Jak piłkarze wracali z Barcelony w 92 roku, to z samą maszyną nie było problemów, ale mało kto mógł z niej wyjść o własnych siłach. Do dziś mnie zastanawia, skąd polscy piłkarze mieli tak waleczne podejście do meczu o trzecie miejsce z Francją. Francuzi wystawili rezerwowy skład, tak jakby byli obrażeni na sytuację, przez którą nie grali o złoty medal. Jednak dla nas to był niezwykle istotny mecz. Chcieliśmy za wszelką cenę zająć trzecie miejsce i stanąć na podium Mistrzostw Świata. To było naprawdę coś, co wyróżniało polską reprezentację. Z kolei Francuzi po tym nieprawdopodobnym półfinale z RFN przegranym karnymi grali tak, jakby zeszło z nich całe turniejowe napięcie. Były trener Holendrów Louis van Gaal powiedział po ostatnim mundialu w Brazylii, że właściwie nie powinno być meczu o trzecie miejsce, bo jest to mecz dwóch przegranych, którzy już chcą jechać do domu i w ogóle nie ma sensu o to walczyć.
A my jednak grając dwa razy o trzecie miejsce, bo przecież też w 1974 roku pokonaliśmy na sam koniec Brazylię, mieliśmy ambicje, pasję, żeby wygrać. Walka do końca, piękne gole. Za to się kochało naszą reprezentację. To kształtowało kibiców i nas dzieciaków również. Pamiętam zgrupowanie przed tymi mistrzostwami świata. Odbywało się w Straszęcinie, oddalonym kilkanaście kilometrów od mojej rodzinnej Dębicy. To było dziwne miasteczko, zbudowane przez prezesa PZPN, późniejszego ministra rolnictwa Edwarda Brzostowskiego, szefa kombinatu rolno-przemysłowego Iglopol. W tamtych czasach to był rzeczywiście niesamowicie nowoczesny ośrodek. Boiska, hotel z krytym basenem, jakieś pierwsze zalążki spa, korty tenisowe. Za komuny to była namiastka prawdziwego zachodu. Z kumplami pieszo chodziliśmy kilkanaście kilometrów z Dębicy do Straszęcina, aby obejrzeć trening. Wtedy wyszła książka 100 najlepszych piłkarzy świata. Z polskich zawodników byli tam Boniek, Smolarek oraz Młynarczyk.
Z tą książką pod pachą maszerowałem do Straszęcina, gdzie z wypiekami na twarzy oglądaliśmy trening reprezentacji Antoniego Piechniczka. Podszedłem do nich po autografy, do Józka Młynarczyka, do Włodka Smolarka i do Zbyszka Bońka. Po latach znalazłem tę książkę i przyniosłem Zbyszkowi. Życie zatoczyło koło. Wtedy byłem 9-letnim chłopakiem, który szedł 10 kilometrów piechotą w jedną stronę, żeby zobaczyć pana Bońka i gwiazdy reprezentacji, które jechały na Mistrzostwa Świata. A po latach zostaliśmy ze Zbyszkiem więcej niż dobrymi kolegami. Miałem hopla na punkcie encyklopedii sportowych, książek, tak samo gazet. Do kiosku na osiedlu przychodziły zaledwie 3 tempa, czasem nawet 2. Więc jak nie pobiegłeś rano o 6:50 do kiosku, to nie było szans, żeby kupić, idąc do szkoły o 7:15.
Ja miałem teczkę na przegląd sportowy, bo mama mojego kumpla z podstawówki pracowała w kiosku. Polowałem jeszcze na Żołnierza Wolności dla plakatów zespołów muzycznych i Razem, bo dawali gołą babę.
Pamiętam, że kiedyś dostałem od ojca prezent. Takie małe pudełko zawinięte w 30 egzemplarzy Tempa. Ojciec wziął je z Domu Kultury, gdzie pracował. Tempo mieli w prenumeracie, ale nikt tam się nie interesował sportowymi gazetami. Ja z kolei nie byłem zainteresowany, co za prezent jest schowany w pudełku, tylko od razu rozłożyłem tych 30 gazet i czytałem od dechy do dechy, ucząc się składów drużyn, rysowałem sobie tabelę.
A ja po tych mistrzostwach świata od razu chciałem iść na prawdziwy mecz reprezentacji, ale nie grali go w Warszawie. Poszliśmy więc na pierwszy, jaki był możliwy, czyli Legia Stal Mielec. To było późnym latem 82 roku. Zabrał nas tata mojego kolegi, Jacka Falby. Zresztą mąż pani z kiosku, która zostawiała mi przegląd sportowy. Pan Gienek od razu wyjaśnił, dlaczego idziemy na Legię, a nie na Gwardię, choć z Ursynowa mielibyśmy bliżej. Gwardia to milicyjny klub, będziecie chłopaki kibicować Legii. I tak zostało. Było 2-2, Stefan Majewski strzelił wówczas gola. Mecz na żywo przy Łazienkowskiej zrobił na mnie tak wielkie wrażenie, że już wtedy zaplanowałem, co będę robił w przyszłości. Albo zostanę piłkarzem, albo dziennikarzem sportowym. Oczywiście przeglądu sportowego, co zakomunikowałem rodzicom i wszystkim naokoło. Co ciekawe, po latach pracowałem w przeglądzie, pełniąc tam nawet jakieś menedżerskie funkcje, ale oczywiście już wtedy nie traktowałem tego jako spełnienia marzeń, bo rola mediów papierowych mocno się w ciągu tych lat przewartościowała.
Wiadomo, człowiek kochał grać w piłkę, nawet mi się wydawało, że mogę spokojnie iść trenować do klubu. Ale nie dostałem zgody od taty, bo mając 8 lat niestety zdałem do szkoły muzycznej. Notabene jak szedłem na egzamin, ojciec mi powiedział, że nie puści mnie na mecz Wisłoka kontra Piotrków Trybunalski, grupa 8, trzecia liga, bo wtedy był podział na 8 grup trzeciej ligi.
Pamiętasz skład?
Tak, jasne. Andrzej Garlej, Bronisław Drzyzga, w bramce Andrzej Holi, Jerzy Ziarkowski z przodu, nieżyjący już Wiesiu Bielatowicz, jego brat Andrzej, parę lat później Piotr Bochniewicz, ojciec obecnego reprezentanta młodzieżówki Pawła Bochniewicza.
Mimo wszystko próbowałem grać. Strzelałem mnóstwo bramek. W wieku chyba 11 lub 12 lat pojechałem nawet na turniej wojewódzki. Byliśmy napakowani, wszystkich ogrywaliśmy w podstawówce, łoiliśmy tych o 2-3 lata starszych. Wydawało nam się, że naprawdę jest nieźle. Na tym turnieju zagraliśmy z prawdziwą szkołą sportową, gdzie wszyscy trenowali na co dzień w klubie. Pierwszy raz w życiu graliśmy na dużym boisku, a tam każde podanie wymagało zupełnie innej siły, każde uderzenie, każde dośrodkowanie, każdy przerzut. Przegraliśmy chyba 0-6 i zacząłem sobie zdawać sprawę, że piłkarzem nie będę. Chyba każdy młody chłopak w tamtym czasie widział siebie oczyma wyobraźni, jak stoi na Stadionie Śląskim, 90. minuta, karny, strzela. Nie ukrywam, miałem takie projekcje.
Ja miałem lepszych bohaterów niż ty, legionistów z tamtych czasów. Trenerem był Kazimierz Górski, a w drużynie oprócz Majewskiego grał Janusz Baran, Leszek Iwanicki, Henryk Miłoszewicz, Zbigniew Kaczmarek, Janusz Turowski, Krzysztof Adamczyk czy Zbigniew Kakietek. Wszyscy znakomici zawodnicy.
Mnie było znacznie trudniej zakochać się w piłce ligowej, ale później Iglopol awansował do ekstraklasy i pojawili się już inni piłkarze. Znani ligowcy jak Kaczówka, Stefanik, grał Krzysiu Nalepka, Sławek Majak. W bramce stał Alek Kłak, Jacek Zieliński na defensywnym pomocniku, Marek Bajor, wypożyczony z Wisły Mateusz Jelonek, Zdzisiu Strojek, Leszek Kucharski, po latach Jurek Podbrożny, no i wielki Leszek Pisz. Wielu fajnych zawodników w Iglopolu na poziomie ekstraklasy. Wreszcie miałem gdzie szukać swoich idoli.
Ja później miałem jednego najważniejszego, Darka Dziekanowskiego. Tysiące kibiców Legii szturmowały bramy warszawskiego archaicznego jeszcze wtedy stadionu, aby zobaczyć w akcji jego, Dziekana. Szło się oczywiście na Legię, ale także na Dziekana, chłopaka ze stołecznego osiedla. Darek wtedy mieszkał chyba na Woli. Darek, który był uosobieniem prawdziwego warszawiaka. Pewnego siebie przystojniaka, który nie dawał sobie w kaszę dmuchać, no i drażnił wszystkich poza stolicą. Był bajecznie wyszkolony technicznie, nosił dychę na koszulce, na co dzień ubierał się ekstrawagancko, dyktował trendy. Mimo wielu cech złego chłopca miał w sobie coś szlachetnego. Coś, co nas do niego przyciągało. Każdy chłopak w podstawówce chciał mieć taką grzywkę jak on i wszyscy grając w piłkę szeroko rozstawialiśmy ręce, bo dziekan tak robił. Dziewczyny zdobiły ściany plakatami Darka obok Limahla, Modern Talking, Kajagoogoo. Fama o jego podbojach miłosnych, wyczynach motoryzacyjnych czy dyskotekowych niosła się po całej Polsce. Już wtedy, w przaśnych latach schyłku komuny, próbująca łapać trochę oddechu telewizja, widziała w nim potencjał. Zapraszano go do jedynego wówczas cyklicznego, rozrywkowego programu Jarmark. Wojciech Pijanowski, Krzysztof Szewczyk, Włodzimierz Ziętarski. Zagrał też siebie w kultowym piłkarskim pokerze Janusza Zaorskiego. Był w Warszawie autentycznym idolem, postacią o wymiarze nie tylko sportowym, ale chyba nawet popkulturowym. Kiedy wyjeżdżał do Celticu Glasgow, wszyscy czuliśmy, że w Legii skończyło się coś ważnego.
Co prawda grał już ściągnięty z gwardii, szybki jak wiatr, charyzmatyczny Romek Kosecki, ale gdzie mu tam było do dziekana? Pamiętam, jak ksiądz, który w ursynowskiej parafii przygotowywał nas do bierzmowania, nie mógł się nadziwić, dlaczego wszyscy chłopcy w grupie przybrali sobie na imię Dariusz. Po latach jako początkujący reporter z wypiekami na twarzy pognałem na wywiad ze swoim dawnym idolem, który wrócił do Polski na piłkarską emeryturę. Tytuł wywiadu zaczerpnąłem z przeboju Haliny Frąckowiak. Nie wszyscy wielcy już przestali grać. Dziś wobec żadnego z naszych ligowców o podobny tytuł już bym się nie pokusił. Wtedy nie spodziewałem się, że będę z Darkiem miał przyjemność pracować w telewizji przy okazji wielu wydarzeń piłkarskich.
Wracając do mundialu 8-2, bezsprzecznie odcisnął na nas nieprawdopodobne piętno. Ta wspaniała włoska drużyna, która czarowała z Tardellim, Rossim, Antonionim, Altobellim, Zoffem. Polska była trzecia na świecie, ale wówczas panowało lekkie rozczarowanie, bo jednak to była powtórka z 1974 roku. Wtedy jeszcze wydarzenia dość świeżego. Co prawda 4 lata wcześniej w Argentynie, jadąc po Mistrzostwo Świata, zajęliśmy miejsca 5-8 i to dopiero był dramat. Rozdzieranie szat. Andrzej Iwan twierdził jednak, że w 1982 roku mieliśmy słabszą drużynę niż w Argentynie i że trzecie miejsce w Hiszpanii absolutnie było na jej miarę.
Z tych mistrzostw utkwiła mi w pamięci transmisja telewizyjna z powitania na warszawskim lotnisku. Ludzie tam czekali 6 godzin, bo lądowanie wciąż się opóźniało, a jak piłkarze wyszli do hali przylotów, tłum śpiewał. Już za 4 lata, już za 4 lata, Polska będzie mistrzem świata. I ja, jako dziesięcioletni chłopak, byłem przekonany, że za 4 lata to już na 100% się uda.
Reakcje kibiców są trudne do przewidzenia. Po Mistrzostwach Europy we Francji, gdzie doszliśmy do ćwierćfinału, na lotnisku pompa była tak wielka, jakbyśmy sięgnęli po złoty medal. Wszyscy się zachwycali, że jest super, a jak drużyna wracała z Argentyny z 5. miejscem na świecie, to na tym samym lotnisku ludzie chcieli naszych niemal ukrzyżować.
Meksyk 1986. 4 lata po mundialu w Hiszpanii wyszliśmy z grupy z Marokiem, Portugalią i Anglią. Później czekała na nas Brazylia i popłynęliśmy 0-4. W stosunku do oczekiwań to była prawdziwa katastrofa. Płacz. Z perspektywy 82 roku to była klęska.
W pierwszym meczu z Marokiem 0-0 w słupek strzelił Jasiu Urban. Potem gramy mecz z Portugalią. Włodek Smolarek tam cisnął. Dostał świetne podanie od Darka Dziekanowskiego. Wymęczyliśmy to 1-0 i potem Anglia 0-3, 3 bramki Linekera. I gramy z Brazylią. Moim zdaniem fantastyczne 30 minut w tym meczu. Poprzeczka Karasia. Słupek Tarasiewicza przy stanie 0-0. Potem naprawdę wątpliwy karny, strzela Careca i od tej bramki mecz się zmienia. Boniek kilka razy próbował strzałów przewrotką. Co szła piłka, to nożyce.
Potem Boniek powiedział, żebyśmy nie narzekali, bo teraz lata będziemy czekali na następny udział w turnieju. To była klątwa. 16 lat trzeba było czekać.
Korea, Japonia 2002. Ten mundial przeżywaliśmy już jako reporterzy mediów. Pojechaliśmy do Korei jak na zawodową i sportową przygodę życia.
Jechałem z nadzieją małolata, że wydarzy się coś dużego.
Już wtedy patrzyłem bardzo krytycznie na naszą drużynę. Może także dlatego, że ówczesny selekcjoner Jerzy Engel zrobił z kadry taką oblężoną twierdzę. Uznawał tylko tych reporterów, którzy bili brawa. Trochę się zmienił od czasów, kiedy zaraz po objęciu reprezentacji wpadał do nas do redakcji Życia Warszawy z kurczakami i z grzewkami piwa. Szef działu, Janek Zabieglik, zarządzał wtedy przerwę w robocie i przy tych kurczakach i piwie snuliśmy plany awansu na Mistrzostwa Świata w nowej konfiguracji. Zresztą wtedy zmieniła się forma dialogu z mediami. Jego poprzednik, Janusz Wójcik, zapraszał szakali, jak mówił o dziennikarzach Kazimierz Górski, do restauracji. Najczęściej do Kogucika na Mokotowie.
Ale trzeba zacząć od tego, że Engel w tamtym czasie był naprawdę dobrym trenerem i miał pomysł na drużynę. Wiedział, czego chce. Zbigniew Boniek zaprosił mnie kiedyś na kolację z nowym selekcjonerem. W pewnym momencie zaproponował, aby wszyscy goście na serwetce napisali skład reprezentacji. Do dziś pamiętam, że skład Engela w 90% pokrywał się z tym, który później wystawiał w najważniejszych meczach. On już wtedy wiedział, kto ma stać w bramce, że na środku pomocy będzie grał Kałużny, czego się nikt nie spodziewał, a do ataku wymyślił sobie Pawła Kryszałowicza.
Był przygotowany do meczów eliminacyjnych i w eliminacjach graliśmy fantastycznie, a nikt się tego nie spodziewał. Wcześniej przez kilkanaście lat dostawaliśmy tylko i wyłącznie w łeb, byliśmy przyzwyczajeni do tych o Jezus Maria Darka Szpakowskiego, który wciąż ubolewał nad jakąś zmarnowaną sytuacją w kluczowym meczu o awans. Wszystko co najlepsze przechodziło nam koło nosa.
Zaczęliśmy od meczu na Ukrainie 3-1. Pamiętne dwie bramki Olisadebe i jedna Kałużnego, wślizg Świerczewskiego w polu karnym, który przyniósł gola. Tak samo moim zdaniem do końca życia będziemy pamiętać przewrotkę Kłosa, który wybił z linii bramkowej przy stanie 2-1 dla Polski. Taka interwencja, która chyba weszła do klasyki polskiej reprezentacji. Nie wiem, jakim cudem on to zrobił, że z przewrotki w powietrzu z linii bramkowej wybił piłkę.
Kto w tamtym czasie wymyślił Engela, bo to nie była oczywista kandydatura?
Michał Listkiewicz, to był jego wybór.
Wydawało się, że kto inny będzie selekcjonerem, że Henryk Kasperczak poprowadzi reprezentację, szansę miał także Franciszek Smuda.
Odchodził Janusz Wójcik. Myślę, że po kadencji Janusza, szalonej, jednak nieudanej, bo nieokraszonej żadnym awansem, Engel zaimponował chłopakom z reprezentacji. Czym? Na pewno wiedzą, na pewno spokojem, zupełnie innym językiem niż posługiwał się Wójcik. Przygotowaniem do treningów, dyskutował z chłopakami o wielu rzeczach taktycznych. Przypomnijmy, że w Januszu pokładano ogromne nadzieje. Patrzyło się na niego jak na człowieka, który przeniesie coś dobrego z piłki młodzieżowej, gdzie sięgnął przecież po drugie miejsce na Igrzyskach Olimpijskich.
Nie potępiałbym Janusza do końca, bo pamiętaj, że on był jednak przełomem w porównaniu z wcześniejszymi latami.
Ja nie potępiam, tylko twierdzę, że zawiodła ta jego trywialność. Mieliśmy wtedy ciężką grupę eliminacyjną. Szwecja i Anglia były naprawdę bardzo mocne. Do dzisiaj mówi się, że niepotrzebnie Tomek Hajto kopnął Ljungberga, bo gdyby go nie kopnął, to może Szwedzi nie rozjuszyliby się tak bardzo, do końca meczu w Sztokholmie byłoby 0-0. Nie przegralibyśmy meczu i pozostałyby jeszcze baraże o Euro 2000. Można spekulować. Rozmawiałem z wieloma piłkarzami z tamtego pokolenia, których Janusz znał jeszcze z czasów młodzieżówki. Przyjeżdżali na mecze reprezentacyjne jako zawodnicy klubów zagranicznych. Wydawało mi się, że po pierwszej chwili entuzjazmu, kiedy ogłoszono, że Wójcik został selekcjonerem, z każdym zgrupowaniem, z każdym meczem mieli do niego coraz mniej zaufania. Na początku Janusz był jak ich drugi tata, bo przecież w młodzieżówce dużo z nim przeżyli. Tylko że od tamtych czasów świat futbolu mocno poszedł do przodu. Piłka poszła w zupełnie innym kierunku. Jeśli ktoś przyjeżdżał z ligi francuskiej, niemieckiej czy innej ligi europejskiej, chciał słyszeć więcej dyskusji o taktyce i rozpoznaniu rywala. I o pomyśle na mecz, a nie tylko wysłuchiwać dosyć oryginalnych mów motywacyjnych.
To był wulgarny język, ale z początku trafiał do zawodników. Te odprawy wójta, które już obrosły legendami. Te jego gadki, które miały działać na zasadzie to będzie zemsta za krzywdy, które kiedyś wyrządzili nam przedstawiciele narodu rywala. Z ruskimi mściliśmy się oczywiście za Katyń, ale nawet na Czechów potrafił coś znaleźć. A pamiętacie, jak nam te skurwysyny lentilki na granicy zabierali? Nawiązywał tu do słodyczy, które kiedyś Polacy masowo przywozili z Czechosłowacji.
Janusz potrafił ustawiać z jakimś kolegą numer z telefonem. Kolega miał dzwonić w środku odprawy, Janusz odbierał i mówił do słuchawki. Witam, panie prezydencie, witam, panie premierze. Podnosił rękę, zawieszał głos. Panowie, dzwoni premier. W szatni zapadała cisza. Tak jest, tak jest, panie premierze. Podczas tych odpraw dzwonił zawsze albo prezydent, albo premier, albo generał. Robiąc chłopaków w konia, budował w ten sposób swoją pozycję. Chciał sprawiać wrażenie człowieka, który wszystko może. Zresztą wtedy naprawdę mógł sporo.
Ale fakt jest taki, że za Wójcika zawodnicy zaczęli poważniej podchodzić do gry w reprezentacji. Sławomir Majak, który miał jakieś problemy w Hanzie Rostock i doradzano mu, żeby został w Niemczech i skupił się na dbałości o swoją pensję, pakował bagaż i przyjeżdżał do Polski. Podobnie inni. Na kadrze po prostu trzeba było być. Janusz miał posłuch. Z jednej strony piłkarze bardzo się go bali, a z drugiej wiedzieli, że istnieje jakaś wspólnota. Na zgrupowaniach panowała zupełnie inna atmosfera niż wcześniej. Po meczach też było wesoło, więc każdy chętnie jechał na kadrę. Tak właśnie mówił później Zbigniew Boniek. Nie przyjeżdżali, żeby zagrać mecz w reprezentacji, tylko przyjeżdżali na kadrę. Żeby na przykład oderwać się od żon, klubowego reżimu, żeby pobyć z kolegami, wyskoczyć na miasto. Mecz był pretekstem. Za Wójcika czy później za Engela, jak zbiórka była wyznaczona na niedzielę, wszyscy przyjeżdżali już w sobotę. Ale na boisku też było widać, że są zgrani. Pierwszy mecz z Węgrami, który wygrali w Warszawie, to była jednak nowa jakość. Taka piłkarska wiosna ludów.